Stałem się legendą w moim liceum, kiedy publicznie wytknąłem mojej nauczycielce hipokryzję przed całą klasą. W liceum byłem tym gościem z końca klasy, którego nauczyciele ignorują albo się czepiają. Dla pani Hanickiej byłem jednak czymś więcej, celem. Od pierwszego dnia wytykała mnie za wszystko. Szepnąłem coś, przesiądź się, westchnąłem, dostałem uwagę. Tymczasem, gdy chłopaki z tyłu robili totalny chaos, ona tylko przewracała oczami. Zacisnąłem zęby. Postanowiłem, że przynajmniej na koniec roku jej pokażę, że nie jestem żadnym gamoniem. Na egzamin z chemii uczyłem się tygodniami, nocami, po cichu, żeby rodzice nie wiedzieli, jak bardzo chcę udowodnić swoją wartość. W dniu testu oddałem swoją kartkę z dumą. Myślałem, że może chociaż raz powie coś pozytywnego, ale nie. Wzięła moją pracę, pomachała nią przed całą klasą i powiedziała: Twoje odpowiedzi są zbyt dobre, musiałeś ściągać od kogoś. Zalała mnie krew, nie mogłem już tego znieść. Wstałem, a zanim się zorientowałem, słowa same wyskoczyły z moich ust. Słowa, które zrujnowały jej prywatne życie. To, że pani zdradza męża, nie znaczy, że wszyscy mamy tak niskie standardy. Pani Hanicka zamarła, jakby ktoś odciął jej zasilanie. Kreda wypadła jej z ręki i rozbiła się o podłogę. Przez chwilę myślałem, że mnie wyrzuci, albo że dostanę uwagę życia, ale nie powiedziała nic. Wziąłem torbę, minąłem jej biurko i wyszedłem z klasy, nie oglądając się za siebie. Po drodze słyszałem, jak ktoś szepcze: on to naprawdę powiedział.